Cześć, siemaneczko, z tej strony NiKoŚ i dziś spróbujemy zagrać, zrobić adepcika na Huntresse, łowczyni. Ogólnie zakupiłem bardzo takiego skina, który mi się mega podoba. Nie wiem, co wy o nim sądzicie. Podoba mi się, więc kupiłem. A więc tak, wracajmy. Trzema umiejętnościami Huntress są tak: Lulabajka, klątwa. I więc tak. Klątwa czerpiąca swą moc z depresji ofiar. Twoje polowanie jest przerażającą pieśnią strachu, która sieje zamęt w umysłach ofiar i sprawia, że są one mniej skupione. Za każdym razem, gdy ocalali nie trafią testu umiejętności podczas naprawy lub leczenia, tracą dodatkowe 6% postępu. Za każdym razem, gdy powieszysz ocalałego na haku, kołysanka łowczyni rośnie w siłę. Wpływa to na ostrzeżenia o teście umiejętności podczas leczenia lub naprawiania generatorów. Jeden żeton, 1 do 4 żetonów. Czas pomiędzy pojawianiem się dźwiękowego ostrzeżenia o teście umiejętności i właściwym testem umiejętności jest krótszy. 5 żetonów, całkowity brak ostrzeżenia dźwiękowego o teście umiejętności. Więc no, warto byłoby przypilnować tego totemu. No i w tym momencie surwy no, powinny walić geny, jeśli nie będą zbytnio ogarniać i się skupiać na gierce. Do tego drapieżna bestia. Twoja żądza coś tam daje po prostu mi efekt niewykrywalny po osiągnięciu pierwszego poziomu żądzy krwi. Efekt zostaje usunięty po utracie tego efektu. Zyskuje dzięki temu 53% punktów więcej krwi w kategorii łowca. Spoko. Znaczy, no nie przepadam. No i zwierzę terytorialne wyzwala potencjał twojego odczytywania aury, gdy jesteś w odległości co najmniej 24 metrów od piwnicy. Ukazują ci się na 6 sekund aury wchodzących do niej ocalałych, więc będę miał tylko aurę, jeśli jakiś gagatek by chciał wejść do piwnicy, nie? Też tak słabe, nie? Jedyne moim zdaniem fajnym perkiem, no tylko to, nie? Więc nie wyczuwam jakiejś super meczu z mojej strony. Może być ciężko. Dlatego biorę tak, toporki one shot. I w sumie co? Ustawiam maksymalną liczbę niesionych toporków do jednego. W sumie mógłbym sobie ich zwiększyć, nie? Na trafione ofiary nakładany jest efekt zmasakrowany i krwotok. Kurczę. Może one shoty sobie wywalę? A co dodam? Może aurę na 5 sekund. Może być git, bo ona łącznie ma chyba 7 czy ileś tam toporków bazowo. Dobra, spróbujemy w tym secie. No i piwnie zagram, piwnie. Zagramy sobie na hatch, który będzie przy chacie zabójcy, jeśli będzie chata zabójcy oczywiście na mapie. Dobra, my więc widzimy się w meczyku. O, jesteśmy na spoko, może nie na spoko mapie, dla mnie nie przepadam na niej na killerze totalnie. Ciężko na niej jest wygrać, ale otwarta w miarę mapa jest, nie? O, mamy 7 toporków.
Robi ktoś tam gena? W małym? Robi czy nie? Nie wiem. Dobra. Ty. Tutaj robi. Tutaj. Jezus, mój zes to jest, nie wiem, nie? Tam drugi surf. Raz. Palety nie zużyłaś. Teraz zużyjesz. Nie zużyjesz. Jezus, mój zes. Ale to z bazowego cię dołączymy. Z bazowego kopiemy. Okej, Mission Possible. Zrobione. Pierwszy stack lulabajki. Podejrzewam, że tam gagatek kręci już w małym. Zrobimy tak. Coś słyszałem, czy mi się wydawało? Aha, dobra, w mainie wykręcone. A zróbmy tak, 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 tak. Może wejdzie. Tak samo tak, tak, tak. Nie wiem, nie umiem grać huntreską. Może się uda coś utrafić. Zrobimy tak. Okej. No i oczywiście nie kampimy, nie? Nie kampimy. Tu nikogo. Okej. Raz. Lewo czy prawo? Oj, przerzucony tak czy siak. Tam jest ten surf, coś ściągał. Boże, serio te krzaczki? Nie wierzę, nie chcę mi się w to wierzyć. Ej, ciebie nie chciałem, laska, nawet, nie? Naprawdę, ciebie nie chciałem. O, okej. Jeszcze jest bot. Chodź. Dobra, niszczymy to. Oni tam gena zrobili. Jak już jest bot, ja ogólnie chciałem cię laska zostawić, ale jak jest bot, no to wieszamy, nie? Drugi stack lulabajki trzeba sobie zrobić. Robimy tak. Na boty się nieprzyjemnie ogólnie gra. Moim zdaniem. Jak dla mnie. O, szafka to są zupełnie ogólnie topory. Drugi stack lulabajki. Nie wiem, czy ty uciekłeś ogólnie stąd, czy nie? No właśnie. Dobra. No Boże, bot. Bot ze mnie jak nic. Raz.
No, poważnie. Ja pierdzielę, ale poszli ogólnie mi z genami. Kuźwa mać! Nie wierzę. Oczywiście w to. Nie umiem grać, nie umiem grać. No, mamy oponenta. No i tam jest gen mocno zrobiony. Zostawię cię na chwilę. Nie, szkoda topora. No kurczę, kolejny gen byłby zrobiony, nie wierzę w to. Kop. Jedziemy po oponenta. Choć wyczuwam, że tu będzie ten majsterek przy nim. Ha. 100% gdzieś przy nim, nie? Trudno, zrobimy tak. No, co tam, laska? Nie mam blisko haka. Tragedia. Trzeci stack lulabajki. Ty sobie ściągnij go nawet. Regres idzie dalej. Bot wymacany. Róbmy tak. Nic. Nie wiem, gdzie jest ta reszta. Nie umiem grać w tę grę. Nawet by nie doleciał. Ojejka. Botowata gra trochę Huntreską z mojej strony. Trudno. Nie uda się, to się nie uda. Bot. Boty za dużo wiedzą. Nara. Widzę cię. No dobra, trudno. Tu coś wam nie pykło. Jezus, co ja zrobiłem? No, fajnie, gibkość, nice. No, pieprzone ławki. Skracam cię w pizdu. Ale o ile się to uda. Tu masz raz paleta. O, ja pierdzielę, co ja gram? Mam cię. Co ja gram? Gówno gram. O, już skillchecki walone. To mi się podoba. To bardzo.
No, wiemy, gdzie drugi gen jest skręcony. O Boże, jak to zrobić teraz? Nie wiem, czy to siądzie w ogóle. Tylko, że do tamtego szybko gena trzeba podlecieć. Bot wymacany. Tutaj. Jezus, jak to nie siedzi coś takiego? Powiedz z tymi wysokości w tej grze są, nie wiem, takie tych przedmiotów. Kręcisz dalej, okej. Dostałaś raz, cwania raz z latarką. I masz dwa. Zarąbiście, to mi się mega podoba. Zaczyna mi się zmieniać troszkę inaczej ta gra. Chodź tu, cwaniaro z latarką. Bot ma ogólnie ostatni hak. Fajnie byłoby go dorwać. Mega fajnie. Mamy piąty stack lulabajki. Idę przypilnować jej jeszcze w razie W. Luknę se tam. Czy ktoś nie chce mi niszczyć? Nie. Tu w ogóle nikogo przy tym genie nie ma. Zajebiście. Widzę cię. Nie wiem, czy to wyjdzie. Za szybko prawdopodobnie. Ta, idziesz za domek. Idź, se idź. Tu mam ogólne geny bardzo blisko siebie, więc mi zostaje tylko pilnować. Uzupełniam sobie toporek w bardzo chujowym momencie. Dobra. Lecicie tam. Bot dostał. Dobrze, to jest bardzo dla mnie ważna informacja. No i nie załapało hitboxa. O Boże, ale to ze mnie jest bot bardziej, nie? Idź z tą latarką, mam nadzieję, że jej nie będziesz mieć, nie zrobisz tego. Zarąbiście, podoba mi się to. A, chciałem one-shoty mieć. Miał one-shota. Oj, po lulabajce. Ktoś ją znalazł. No to jestem teraz w dupie. Wyeliminowałem tylko bota do tego czasu. Jest lipa. Dobra, gen nietknięty. Luknijmy tego z górki. Kręcony. I gdzie jest oponent? Czy ja cię nie widziałem? Nie wiem. Ale jest gen kręcony. Po lulabajce, która mi naprawdę dużo ugrywała w gierce, bo nie trafiali skill checków. A teraz mam lipę.
Cisza. Aha, mam cię, gagatku. Mam cię. Nawet dwóch gagatków. Ajajaj. To jest paleta. Dostałaś, laska. Ujujuju. Nie ma. Ten gen tylko do skopania, więc raz. A ty gdzie uciekłaś? Tam jesteś, okej. Siema, mordo. No i mam cię, mordo. Nice. Mogłem cię mieć szybciej, ale coś mi nie pykło. O, mały jest skręcony. I to mocno. Mocno. Nie ma opcji na gagatku. Dobra, no trudno, do skopania. Sprawdzimy szafeczki. Druga tak samo. No nie macie. Trudno. Pójdziemy również do tego gena. Ale na tym genie jest dalej regres. Dobrze, sprawdzimy jeszcze tego. Tam się dzieje. Pola nieba. Kurde. Też mocno skończony. Ja pierdolę. No i kogo tu gonić? Tam mocno skończony. Nie wiem, którego bym wolał w sumie. Niech tego zrobi. Regres, okej. Nie, mam nadzieję, że się macacie i wam w tym przeszkodzę ogólnie. No ale po co? Po co się macać? Po co się zmacać ogólnie? Dobra, ty uciekasz tam. Tu widzę po rannej ślady. No i dupa. I dupa. Pilnować tamtego gena trzeba. I to mocno. Bardzo mocno. Co jest? Ej no! I to nie przyjęło ciosa? Bom. Jak najdalej mi od tego gena. Jak najdalej. Jeszcze luknę sobie tego. No właśnie.
Mamy cię. Mamy cię. Mamy. Dobra. Ty masz bodajże trzeci, więc zostaje mi dwóch surów na mapie. Idę od razu pod mały. Od razu, walę to topary, nie interesują mnie. Od razu idę pod mały, bo tam był genik zrobiony. Mocno, wcześniej. Okej, regres jest dalej. Tu sobie wezmę dopiero topory, będę bardziej safe, mam nadzieję. Więc pytanie, co z tamtym genem. Ten gen w ogóle jest nietknięty. Jest tknięty troszkę. Ale skopiemy. Jesteście ranni, więc o właśnie, pewnie się leczycie. Leczcie się, ja w tym czasie sobie tu ogarnę sytuację trochę. Większy regres wleci. Skopię sobie tego Genixa. Okej. Dosyć długi ten mecz niestety. Ale co mam wam rzec? No, surwy dobrze grają w miarę. Nie są najlepsi, nie są najgorsi. W miarę git. No to teraz jakiegoś trzeba zlokalizować, żeby to ciągło się jakoś dalej, nie? Regres dalej. Zlokalizujemy jakiegoś, czy nie? Gdzie? O, widzimy jednego. Zajebiście. Zajebiście. Pokażesz się? Pokażesz się. Pięknie. To mi się bardzo podoba. Biegniesz? Biegniesz na pewno. A, czekałeś tutaj. Dobra, nie biegłeś. Uj, ale zrypałem to. W ogóle gdzieś w kosmos. I co zrobisz? Dzięki. Okej. Wyniosę cię trochę daleko. Mam nadzieję, że cię doniosę. Doniosę, nie doniosę, doniosę, nie doniosę, doniosę. Dobrze. Ty masz pierwszy haczyk swoją drogą dopiero, nie? Dobra, zobaczymy, który gen leci. Który jest jego targetem. Ten. Ten się ściąga ogólnie. No to już masz dwa haczyki. Tam jesteś. Tam biegłeś. Tu gdzieś biegłeś, mordo. A tu będę miał hacza. Wiesz o tym? Tu będę miał hacza. Ty nie wiesz o tym. Siema.
Nie tu. O. No jelo. Hehe. Udało się. Udało się. Dziękuję. Bardzo jestem z siebie dumny. Jezu, a mnie... O Jezu. Dobra, tak mnie sprankował ten hacz, że... Ja myślałem, że typowo przeważnie respi się w jednym miejscu, bo tak jak grając już parę godzin w DBD, to miałem w jednym miejscu. Dobra, i tak się cieszę, że się udało. Za pierwszym podejściem. Mimo bota w łapie, z rzucaniem tych toporów nie umiem, ale fajna ogólnie jest Huntreska. Polecam, fajny killer. Tylko trzeba ją wymainować troszkę, poćwiczyć i wszystko będzie git. A więc bez zbędnego przedłużenia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i jakiegoś komentarza, nie wiem, byle jakiego, na przykład jem kebaba, nie wiem, co robiliście podczas oglądania filmu, w jakim czasie go oglądacie. I tyle, nie będę was zbędnie przedłużał, widzimy się w następnym odcinku, na razie.